Po bardzo długiej przerwie postanowiłem wrócić i wreszcie coś nagrać. Nie będę już deklarował się, co ile będę wrzucał jakiś filmik, ponieważ i tak zakładam coś innego, a wychodzi różnie, nie tak jakbym chciał. Dlatego będę po prostu wrzucać filmiki wtedy, kiedy uznam, że mam coś ciekawego do powiedzenia. Dzisiaj taki nietuzinkowy filmik. Chciałbym Wam opowiedzieć, jak wygląda moje top 10 gier planszowych spośród wszystkich, w które w swoim życiu grałem. Nie będę wchodził w szczegóły dotyczące zasad, zresztą w ogóle nie będę opisywał zasad, powiem tylko, co w jakiejś grze najbardziej mnie urzekło. Wspomnę również, co w tej grze mi się nie spodobało, mimo że to jest lista 10 moich ulubionych gier, no to nie są one idealne. Więc przechodząc od razu do rzeczy, na miejscu 10 jest gra Cthulhu Death May Die. Jest to gra, w której w klimacie Cthulhu, to jest oczywiste, będziemy starać się pokonać przedwiecznego. Po tym, jak już wcześniej wykonamy pewne warunki, które spowodują, że ten przedwieczny na planszy się pojawi. Jest to gra typu Dungeon Crawler, w której będziemy pałętać się po lochach, wypełnić musimy pewne zadania, aby na końcu pokonać coś w rodzaju bossa. Najbardziej w tej grze urzekł mnie klimat, ponieważ jest on zdecydowanie mroczny. Klimat Cthulhu został tam zaprezentowany bardzo dobrze. Podoba mi się w tej grze również to, że jest ona trudna. Przede wszystkim już ten etap, kiedy przedwieczny pojawia się na planszy i musimy go pokonać, jest to dosyć trudny do pokonania przeciwnik. Często na tym właśnie etapie nie udaje nam się wykonać zadania. Natomiast jeżeli chodzi o wady, no to właśnie obsługa tego przedwiecznego jest dla mnie największą wadą, ponieważ ten przedwieczny ma kilka żyć i po pokonaniu jednego ze stadium tego przedwiecznego musimy odsłonić kolejną kartę, która reprezentuje jego kolejne stadium. Ma on wtedy różne efekty dodatkowe, negatywne dla nas. Po pokonaniu tego stadium pojawia się jeszcze kolejne stadium i musimy rozpatrywać po kolei efekty tych różnych stadiów. Obsługa tego nie do końca mi się podoba. Moim zdaniem jest to troszkę niezgrabne. No, nie zmienia to faktu, że gra jest na 10. miejscu wśród moich ulubionych gier, więc naprawdę tą grę polecam. Bardzo ją lubię. Jest to po prostu świetna gra. Na miejscu 9 jest gra z zupełnie innego typu. Jest to Endeavor Deep Sea. Gra, w której będziemy eksplorować głębie oceanu, czy też jakiegoś innego akwenu wodnego. Nie pamiętam, <laughs> czy w instrukcji doprecyzowali, co to jest za akwen. W każdym razie będziemy prowadzić badania, będziemy eksplorować nowe regiony w tej wodzie, na wodzie lub pod wodą. Będziemy dążyć do tego, żeby coraz głębiej swoim batyskafem się udać i będziemy zbierać oczywiście punkty. Jest to gra euro, w której staramy się zmaksymalizować ilość punktów. Bardzo przyjemna. W tej grze urzekł mnie również klimat, tematyka generalnie badań i ta tematyka okołowodna. Jest to naprawdę bardzo przyjemne. Podoba mi się również dynamika w tej grze, nie ma żadnego przestoju. Jedna osoba wykonuje akcję, druga wykonuje akcję i tak na przemian, jest to bardzo dynamiczne. Jeżeli chodzi o wady tej gry, to przede wszystkim ta gra jest troszkę powtarzalna, jeżeli gra się na dwie osoby, decyzje są dosyć powtarzalne i trudno dojść do najgłębszych głębi. Masło maślane trochę, ale te kafle, które reprezentują taką głęboką otchłań, często nie zostaną nawet odkryte w grze dwuosobowej. Natomiast jeżeli w grze uczestniczy więcej graczy, no to niejednokrotnie są one odkrywane. Natomiast gdzieś tam w jakimś sensie mi się to podoba, ponieważ nie wiemy, co nas czeka w tej głębi. Nie udało mi się, mimo że rozegrałem ileś tam partii, wszystkich tych kafli jeszcze odkryć na pewno mi się nie udało, które reprezentują te najgłębsze miejsca. Więc jest to dosyć ciekawe. Ta eksploracja sama w sobie bardzo mi się w tej grze podoba. Ok, na miejscu ósmym jest gra Massive Darkness 2 Hellscape wraz z dodatkami, ponieważ tam bardzo dużo dodatków, z tego co pamiętam, dokupiłem, chociaż wszystko już sprzedałem, bo tak to z grami planszowymi przynajmniej u mnie jest, że wszystko to rotuje. W każdym razie ta gra to również gra z gatunku Dungeon Crawler, w której będziemy musieli wykonać określone w scenariuszu zadanie, będziemy walczyć z różnymi potworami, przemierzać będziemy lochy. Bardzo w tej grze podoba mi się asymetria. Każda z postaci jest inna, w dużym stopniu różni się od innych postaci. Każda postać ma taką swoją mini gierkę, więc w zależności od tego, jaką postacią gramy, feeling z gry jest zupełnie inny. No może nie zupełnie inny, ale na pewno trochę inny jest. Oprócz tego bardzo w tej grze spodobało mi się takie poczucie, jakbym grał w grę RPG i powoduje to moim zdaniem przede wszystkim fakt, że im silniejszych potworów zabijamy, tym lepsze przedmioty z nich wypadają. Jest to naprawdę bardzo przyjemne. Zaobserwowałem, że jest to rzecz, która spowodowała, że ta gra bardzo mnie wciągnęła. Jest to ciekawość, jaki przedmiot może wylecieć z tego potwora, jeżeli jest on naprawdę silny. Jeżeli chodzi o wadę tej gry, no to rzuca mi się w oczy tylko jedna. Poziom trudności w tej grze jest zbyt łatwy. Autorzy tej gry troszkę tego moim zdaniem popełnili pewien błąd.
Na pewno gra była testowana wiele razy, to oczywiste. Nie wiem, dlaczego postanowili poziom trudności gry utrzymać taki łatwy. Moim zdaniem w tej grze, jeżeli chcemy, aby była ta gra ekscytująca, trzeba wprowadzić jakieś domowe zasady. Ja sobie tą grę na różne sposoby utrudniałem. Ustalałem sobie, że na przykład każdy przeciwnik rzuca jakąś tam dodatkową kością, czy coś tego typu, czy na przykład zaczynałem grę bez jakichś dodatkowych przedmiotów, które powinniśmy mieć. Natomiast po tych zmianach, które sobie wprowadziłem, gra naprawdę była wyśmienita. Czekam niecierpliwie na nowe Massive Darkness. Dungeons of Shadow Reach, tak się chyba to ma nazywać, i mam nadzieję, że w 2026 roku się ta gra pojawi. Kolejna gra, siódme miejsce na mojej liście, no to Eclipse Drugi Świt Galaktyki. Jest to gra wojenna, strategiczna, w której akcja dzieje się w kosmosie, mamy swoje statki kosmiczne, no i oczywiście walczymy z przeciwnikami o dominację. Natomiast gra posiada taki troszkę aspekt euro, ponieważ wygramy, jeżeli zdobędziemy najwięcej punktów. I w tej grze niekoniecznie musi dochodzić do wielu starć. To nie jest tak, że co rundę ze sobą walczymy i że każda z tych bitew jest ekscytująca. Staramy się zmaksymalizować ilość punktów. Natomiast to dla jednych będzie wada, dla innych zaleta. Po prostu mówię, jak jest. Bardzo w tej grze podoba mi się fakt, że swoje statki można ulepszać na różne sposoby. Jedna osoba może sobie statki ulepszyć w ten sposób, że ma jakieś szybkie, z dużą inicjatywą, które najpierw atakują. Inna osoba może mieć statki wytrzymałe, ktoś tam może mieć statki, które padają na strzała i tak dalej. Jest tutaj pod tym względem duża różnorodność. Jeśli chodzi o wadę tej gry, ta gra jest również podobna sytuacja jak w Endeavor, na dwie osoby jest troszkę powtarzalna. Na początku robimy mniej więcej to samo i tutaj dosyć długo musimy czekać, zanim dojdzie do starcia. Często jest to gdzieś tam w przedostatniej rundzie dopiero jakaś decydująca bitwa, a wcześniej po prostu kombinujemy, jak zdobyć największą ilość punktów. Natomiast gra jest sama w sobie naprawdę bardzo dobra. Polecam grać na przykład na trzech graczy. Właściwie moim zdaniem to jest idealna liczba graczy, ponieważ czterech graczy nawet nie zmieściłaby mi się na stole. To również można powiedzieć jako wadę tej gry. Ona zajmuje ogrom miejsca. Po prostu nie wyobrażam sobie, jak w tą grę grać w 5 czy 6 osób. No, wydaje mi się, że <laughs> przeciętna osoba nie ma w domu stołu, który by na to pozwolił. Ok, gra na szóstym miejscu to Terraformacja Marsa z dodatkami. Przede wszystkim z dodatkiem Preludium. Jest to gra w euro, gdzie oczywiście staramy się zmaksymalizować ilość punktów. Staramy się przystosować Mars do tego, aby ludzie mogli tam żyć. Jeśli chodzi o zalety, to właśnie klimatycznie jest to dosyć dobrze oddane. Można poczuć naprawdę się, jakbyśmy terraformowali tego Marsa. W grze trzeba troszkę pokombinować, pogłowić się.
aby zoptymalizować nasze decyzje. Natomiast wszystko to jest naprawdę bardzo przyjemne i płynne, bez jakichś paraliżów decyzyjnych. Podoba mi się, że chociażby na początku gry dostajemy zestaw kart i musimy zadecydować, jakie karty zostawiamy sobie na ręce, a jakie od razu sprzedajemy. Więc już od początku musimy pomyśleć nad pewną strategią, które karty warto zostawić, a które lepiej sprzedać. Jeśli chodzi o wadę tej gry, no to moim zdaniem pod koniec ta gra lekko się dłuży, ona jest troszkę przydługa i już chciałoby się skończyć, ale jeszcze chwilę trzeba grać, żeby te warunki zwycięstwa osiągnąć. Natomiast to jest już sama końcówka, bo generalnie gra sprawia dużą przyjemność. Wspomniałem o dodatku Preludium, dzięki któremu ten dodatek jest moim zdaniem niezbędny, bardzo przyjemnie jest go używać, ale ponadto sprawia on, że gra trwa troszkę krócej, ponieważ już na starcie startujemy mając większe zasoby. Więc naprawdę ten dodatek jest, jak to się mówi, must have. Na piątym miejscu na mojej liście jest gra karciana LCG Warhammer Inwazja wraz z dodatkami. To, czy dodatki są konieczne, czy nie, zaznaczam właśnie dlatego, że bywają dodatki, które powodują, że gra zmienia się znacznie. W przypadku Warhammera Inwazji jest to gra LCG, więc tych dodatków jest mnóstwo. Bez dodatków, ja tą grę recenzowałem, więc jak ktoś jest ciekawy szczegółów dotyczących mojej opinii na tej gry, no to odsyłam do tego filmiku. Bez żadnych dodatków gra może się znudzić po kilku partiach, te karty będą się powtarzać i tak dalej. No, wiecie, o co chodzi z grami LCG. Natomiast ja mam wszystkie dodatki do Warhammera Inwazji, mam stworzone tak unikalne talie, tak rozbudowane, że naprawdę granie w tą grę to dla mnie jest wspaniała przygoda, można by rzec. W tej grze przede wszystkim podoba mi się to, że jest takie odczucie, jakbyśmy grali w grę strategiczną, mimo że jest to gra karciana. Każdy z graczy posiada 3 strefy swojej stolicy i decydujemy, do której strefy wykładamy swoje jednostki, karty wsparcia, dodatki i tak dalej. I decydujemy również, którą ze stref przeciwnika atakujemy. Więc musimy rozlokować rozsądnie swoje jednostki, musimy znajdywać słabe punkty przeciwnika i decydować, które strefy atakujemy. Oprócz tego gra jest oczywiście pięknie wykonana, ilustracje są wspaniałe, efekty na kartach są bardzo pomysłowe. Jest to zdecydowanie moja ulubiona gra karciana, natomiast jest już ona niedostępna w sprzedaży, gdzieś tam z drugiej ręki można tę grę nabyć, natomiast jak ktoś by chciał zaopatrzyć się we wszystkie dodatki, no to naprawdę ubędzie mu sporo pieniędzy z portfela. Więc cieszę się bardzo, że kiedyś udało mi się tak tą grę rozbudować i na pewno w mojej kolekcji ona zostanie bardzo długo, być może na zawsze. Na czwartym miejscu mamy SETI wraz z fanowskim dodatkiem Expanse.
Jest to gra, której akcja dzieje się w kosmosie. Latamy swoimi satelitami, lądujemy na planetach, wchodzimy w orbity tych planet. Spora część gry odbywa się za pomocą kart. Decydujemy, jakie karty chcemy użyć, które chcemy dobrać i tak dalej. Jakość komponentów w tej grze jest naprawdę na wysokim poziomie. Fajnie, że plansza jest ruchoma. Ten układ słoneczny się przemieszcza, więc fajnie oddaje to rzeczywistość. Jest to gra euro oczywiście, gdzie musimy pokombinować, żeby tych punktów zdobyć jak najwięcej, ale tak jak w przypadku terraformacji Marsa odbywa się to wszystko w bardzo przyjemny sposób. Nie ma żadnych paraliżów decyzyjnych, natomiast trzeba troszkę pomyśleć. Gra jest naprawdę bardzo przyjemna. Podoba mi się również to, że na pewnym etapie gry odkrywamy obce życie. Wcześniej odkrywamy ślady obcego życia i w pewnym momencie odkrywamy jakąś obcą cywilizację i od tego momentu, kiedy odkryliśmy to obce życie, specyfika gry troszkę się zmienia. Zmienić się może nasza strategia, wprowadza to takie odświeżenie do gry i od tego momentu gramy troszkę inaczej. Jeżeli chodzi o wady tej gry, również tę grę recenzowałem, tam wspomniałem przede wszystkim, że jedna z akcji jest dosyć mało atrakcyjna, akcja skanowania jest bardzo rzadko używaną akcją. Ponadto na dwóch graczy, nie jestem pewien, czy potrzebnych jest dwóch obcych. Ten drugi w moim przypadku czasami nie był nawet odkrywany i raczej staraliśmy się zbierać punkty tylko u jednej obcej cywilizacji, nowo odkrytej. Gra jest natomiast wyśmienita, polecam ją, polecam również dodatek fanowski Expanse, jeżeli, nie wiem szczerze mówiąc, czy on jest jeszcze dostępny w sprzedaży. Jeżeli jest, no to polecam, natomiast nie jest to dodatek niezbędny oczywiście. Bez tego dodatku gra jest również wyśmienita, czekam niecierpliwie na dodatek oficjalny, bodajże Agencje Kosmiczne, tak on ma się nazywać i ma się pojawić chyba jeszcze nawet w tym roku. Na trzecim miejscu mam Unmatched. Chodzi o cały system tej gry, ponieważ tam jest tych pudełek, bohaterów, plansz mnóstwo. Jest to gra, jeżeli chodzi o swoje zasady, bardzo prosta, ale to wpływa w tym wypadku akurat na to, że ta gra właśnie tak wysoko znajduje się na mojej liście. Jest to gra prosta, jeśli chodzi o zasady, i szybka, zajmuje na stole mało miejsca, setup trwa dosłownie 2 minuty. Tak samo sprzątnięcie gry, więc możemy bardzo szybko tę grę rozłożyć, zagrać i sprzątnąć. Natomiast gra sama w sobie jest bardzo dynamiczna, bardzo szybka, dzieje się tam akcja cały czas. Przeciwnik nas atakuje, my atakujemy, on odpowiada atakiem i tak dalej.
Jest tutaj pewien element blefu, powiedziałbym, kiedy widzimy, ile przeciwnik ma kart na ręce i zastanawiamy się, czy on jest w stanie obronić się przed naszym atakiem, czy może wszystkie obrażenia wejdą jak w masło, czy może lepiej się wstrzymać z tym atakiem i się wycofać. Ta gra, niektóre osoby mogą odnieść wrażenie, że sporo tutaj zależy od szczęścia, natomiast ja nie uważam, żeby tak było. W tej grze rzadko kiedy po przegraniu mamy odczucie, że mieliśmy pecha. Jeżeli przegraliśmy, to często podejmowaliśmy złe decyzje lub przeciwnik miał bohatera, który jest silny przeciwko naszemu bohaterowi. Ponieważ zauważyłem, że niektórzy bohaterowie faktycznie są silniejsi przeciwko innym, ale ci inni być może są silniejsi przeciwko tym, z którymi przegrałby tamten bohater. Także każdy jest dobry na kogoś. Więc ten balans jest w miarę tutaj zachowany. Może nie jest idealny, ale nie jest, na pewno nie wymieniłbym tego jako jakaś wada. Wadą tej gry natomiast może być to, że jeżeli chcemy zakupić Unmatched, no to mając jedno pudełko, czy nawet dwa pudełka, ta gra może się znudzić stosunkowo szybko, no bo ile można grać tymi samymi bohaterami. Natomiast ja mam mnóstwo kupionych tych pudełek, grałem chyba wszystkimi bohaterami, jacy wyszli. Nie grałem tylko, jest jakaś edycja Parku Jurajskiego. To jest chyba jedyny Unmatched, w jaki nie grałem, on jest już niedostępny, nigdzie w sprzedaży nie udało mi się go zdobyć. Natomiast gra sprawia naprawdę ogromną frajdę, tak jak mówię, jest dynamiczna. Jeżeli chodzi o wady, czasami bywa, że nie mamy odpowiednich kart na ręce i wycofujemy się, uciekamy przeciwnikowi i gonimy się po tej planszy tylko dlatego, żeby dobrać więcej kart i stwierdzić, że jesteśmy gotowi do walki. I być może ten moment, kiedy troszkę się gonimy po planszy, żeby się przygotować do walki, może być dla niektórych osób wadą, natomiast to nie jest jakiś długi moment. Wycofamy się 2-3 razy i przystępujemy znowu do tej walki. Dodam jeszcze, że to nie jest tak, że ktoś może wiecznie uciekać, a druga osoba nie może go dorwać i wykończyć, ponieważ jeżeli mamy przewagę nad przeciwnikiem, możemy skorzystać ze wzmocnienia naszego ruchu. Kto grał w te gry, no to wie, o co chodzi, i przeciwnika mimo wszystko dopaść i zadać mu ten ostateczny cios. Polecam tą grę, natomiast warto się przygotować, że jeżeli ta gra nas wciągnie, no to na jednym pudełku się nie skończy, będziemy tych bohaterów dokupywać więcej i dopiero jeżeli nasza kolekcja jest różnorodna, dopiero wtedy ta gra może trafić na gdzieś wysoko, może pojawić się gdzieś wysoko na naszej liście gier planszowych, tak jak ma to miejsce u mnie. Nie znalazłaby się ta gra na trzecim miejscu, gdybym miał jedno czy dwa opakowania. Ok, na drugim miejscu mamy grę Root, z dodatkami oczywiście. Z dodatkami, czyli z dodatkowymi frakcjami.
Przede wszystkim są też inne dodatki, natomiast akurat inne mnie nie zainteresowały. Na mnie wrażenie zrobiły tylko dodatki, które wprowadzały dodatkowe frakcje. One naprawdę zwiększały regrywalność tej gry i wprowadzały dużą różnorodność. W każdym razie jest to gra wojenna, strategiczna, w takim klimacie, <laughs> powiedziałbym, leśnym, przyjemnym, natomiast tak naprawdę jest to gra dosyć brutalna, gdzie toczymy ze sobą walkę, wbijamy sobie nóż w plecy, jeżeli gramy na więcej niż dwie osoby. Gra naprawdę posiada głębię strategiczną, trzeba tam pokombinować. Tam również wygrywa się, tak jak w Eclipse, po zdobyciu największej ilości punktów. Natomiast w tej grze da się przeciwnika <laughs> zdecydowanie wykończyć do tego stopnia, że gra się dla pewnej osoby skończy szybciej, ponieważ widać, że nie będzie ona już miała szansy. Jeżeli chodzi o wady tej gry, no to to jest przede wszystkim balans, moim zdaniem. Balans w przypadku niektórych frakcji, inaczej. Niektóre frakcje są silniejsze lub słabsze w zależności od tego, ile graczy uczestniczy w rozgrywce. Przykładowo, taka frakcja jak szczury, czy jak oni się tam nazywają, nie pamiętam teraz szczegółowo, punktuje za kontrolowane przez siebie polany. Kiedy gramy tylko na dwóch graczy, jeden na jednego, no to szczury mają ogromne pole do popisu, mogą kontrolować sobie mnóstwo tych polan i jest to moim zdaniem najlepsza frakcja, jeśli chodzi o grę 1 na 1. Nie wiem, dajcie mi znać, jeżeli ktoś wygrał jakąś frakcją grając przeciwko szczurom 1 na 1. W moim przypadku szczury zawsze wygrywają 1 na 1, ponieważ zdobywają tych punktów co rundę bardzo dużo, bo kontrolują dużo polan. Natomiast jeżeli gramy na przykład w 4 graczy, no to już szczury, ich pole jest ograniczone, ponieważ z każdej strony mają ograniczoną przestrzeń i trudno jest im kontrolować tyle polan, więc zdecydowanie ta frakcja, jestem tego pewien, grając w 4 graczy, szczury są słabsze niż grając 1 na 1. I to jest tylko przykład, więc balans między tymi frakcjami nie jest idealny. Natomiast jeżeli posiadamy dodatki, dodatkowe frakcje, no to możemy sobie tymi frakcjami jakoś tam manipulować, tak aby ta rozgrywka była zbalansowana. Ponadto jeżeli gramy w 3 lub 4 graczy, wiadomo, jak to w tego typu grach, dwóch graczy może się uwziąć na jednego i tak dalej, więc ten, który prowadzi w punktacji, może i tak zostanie dojechany. Tak to prawdopodobnie będzie wyglądać. No jest to wyśmienita gra wojenna, którą z czystym sercem polecam. I na pierwszym miejscu jest gra Duna Imperium Powstanie wraz z dodatkami oczywiście, a więc z dodatkiem Nieśmiertelność, Potęga X. I teraz pojawia się właśnie trzeci dodatek, Więzy Krwi, który już zamówiłem i czekam, aż do mnie przyjdzie. Jest to gra Oczywiście w klimacie Duny, w której staramy się zmaksymalizować ilość punktów poprzez zdobywanie wpływu w różnych frakcjach na Arrakis, a także toczymy konflikt ze sobą. Jest to gra z elementami worker placement, wysyłamy swoich agentów na pola, dostępnych tych pól mamy bardzo dużo. Koniec rundy jest, na końcu rundy odbywa się konflikt, który jest emocjonujący, często do końca nie wiemy, kto ten konflikt wygra, z tego względu, że posiadamy na ręce karty intryg, które trzymamy zakryte i potrafią one szale przechylić na czyjąś stronę niespodziewanie. Wyśmienita gra, emocjonująca, wymaga myślenia, natomiast zasady nie są jakoś przytłaczająco skomplikowane, tak mi się wydaje. Okej, no to by było tyle. No. Jeżeli chodzi o wadę Duny, no może jeszcze dodam, że na dwóch graczy trzeba obsługiwać takiego fikcyjnego gracza, a ponadto plansza do tej gry jest to trochę zaskakujące, że plansza nie jest aż tak ładna. Tego rozmiaru gra, natomiast plansza nie robi jakiegoś powalającego wrażenia. Mogłaby być ładniejsza, niektóre pola są w ogóle czarno-białe, co jest dla mnie niezrozumiałe. Natomiast jeżeli poczuje się tą grę, jak ona jest wspaniała, nie przeszkadza to kompletnie. Być może dlatego, że ta plansza nie jest aż taka ładna wizualnie, jest ona bardzo czytelna. Okej, no i to by było na tyle. To jest moje 10 ulubionych gier planszowych na ten moment. Trzymajcie się i do następnego.